Cześć kochani, dzień dobry, witam was serdecznie na sobotnim odcinku. Miałem jej nie być do środy, słuchajcie, no ale znajomi przywieźli mi dzisiaj zdrapki szwajcarskie. No i mam jeszcze jedną krzyżówkę X L. Sprawdźmy, co tutaj mam i zabieramy się za drapanie. Miło was widzieć, słuchajcie. Ale co, tak więc krzyżówka X X L, bingo, Frutti Tutti, Podium, Podium, Win for Life, Podium, Blackjack, Podium, Super Podium za dwanaście franków. No i mamy tutaj Blackjack znowu i dwa razy Bost po dwa franki. Tak więc wy herbaty, kawy w rękę, popcorny i inne napoje i cuda i zaczynamy. Co tu wygrywa? Wygrywa dziewięć. Mamy czternaście, szesnaście i trzy, piętnaście, cztery i siedem, siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dwa, dwadzieścia pięć, trzynaście, jedenaście i dziesięć. Pustowie. Ja wiem, że w polskich zdrapkach powinienem zdrapywać kontrolne, ale nie chce mi się ich szukać, bo one teraz są takie porozwalane. No ale jeżeli wam nie przeszkadza, że przeciągam po prostu i będę szukał tych, ym, i będę szukał tych kontrolnych, to będziemy to robić. Hej! Co się tu dzieje? Dobra, Blackjack to nie było do Gerdy, to było do kota. Tutaj wygrywa osiemnaście, dwanaście, piętnaście, dziewięć, siedemnaście i czternaście. Zdrapka jest pusta. Dobra. Drugi bost i ostatni. Może tutaj coś wpadnie. Tutaj wygrywa, słuchajcie, sześć. Mamy cztery, dwadzieścia i jeden, dwadzieścia trzy, dziesięć i dwa, trzy, trzynaście, piętnaście i osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć i dwanaście. Boże, jaka ta zdrapka dziwna. Pusto. To przechodzimy do pierwszego może podium. I lecimy. Ale wiecie co, mi się wydawało, że ja miałem krzyżówkę, ale chyba mi się tylko wydawało. Dobra. Trzy. Następnie mamy trzy, cztery, sześć, jeden, sześć, czwóreczka, jedynka, czwórka, piątka się obudziła, szóstka, trójeczka, dwójka się podniosła. Patrzcie. No i tutaj chyba nic nie będzie, mi się wydaje. Piąteczka obudzona, dwójka i piątka. No niestety, szkoda. Fajna zdrapka, ale pusta. Blackjack szesnaście wygrywa. Mamy trzynaście, jedenaście. O, mamy wygraną siedemnaście, sześć i osiem. A tutaj mamy osiem franków. Pierwszy zwrocik. Czy tam panienka ocipiała z lekka? Proszę pani. Proszę pani. Win for life. Tutaj wygrywa dwanaście, sześć i trzynaście i czternaście. A to są cztery aż wygrane, e, wygrywające. dwanaście, trzynaście, czternaście i sześć. cztery, jeden, dziewięć, win, pięć, szesnaście, win, tutaj nic nie ma, dwa, osiem, dziewiętnaście, dziesięć i siedem. No niestety, winy potrzebujemy też trzy, żeby coś było wygrane. No to przechodzimy teraz do kolejnego podium. Dzisiaj podium króluje. Co mamy pierwsze? Dwa. Dwójeczka startuje. Kolejny jest pięć, cztery, jedynka, trójka, trójka. Następnie mamy jedynkę. Teraz będzie pewno szóstka, a nie czwórka. Szóstka. Piąteczka. O, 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 o. Piątka.
Jedynka, czwórka, szósteczka, szósteczka, dwójka, jedynka, czwórka, trójeczka i ostatnie mamy cztery. Czyli również tutaj jest niestety pusto. Żeby tak podium nie drapać, wiecie, na łeb, na szyję. Ale nie, no mam tylko podium jeszcze Tutti Frutti. No to dobra, pozdrapiemy, zrobimy jeszcze te dwa podium. Potem Tutti Frutti, super podium, bingo i krzyżówcie. Czwóreczka. Jedynka. Jedynka. Szóstka. Piątka. Trójka. Trójka. Czwórka. Piąteczka. Szóstka. Piątka. Piątka. Czwórka. Czwórka. Jedynka. Teraz pewno będą dwójki. No właśnie, tego można było się spodziewać, nie? O, mamy wygraną w czwórce. Super. Trójeczka. Dwójka. I ostatnia jest trójka. Sprawdzamy. Sześć franków. Tak więc mamy zwrot. Dobrze, następne podium. Łyk kawy. Ohoho, ale mocna siekiera. Trójeczka. Czwórka. Dwójka. Szóstka. Piątka. Jedynka. Czwórka. Szóstka. Szóstka. Trójka. Piątka. Dwójka. Dwójka. Cztery. Jeden. Jeden. Trzy. Trzy.
Cztery. I ostatnie mamy dwa. No, niestety pusto. Co wy tu robicie? Co ty tu robisz? Teraz może zdrapiemy te frutti tutti. Co mamy pierwsze? Jabłko, limeta, truskawka, gruszka, pfirsich, banan, brzoskwinia, banan, gruszka, jabłko, melon, truskawka, na zdrowie, limetka, gruszka, melon, truskawka, limetka, jabłko, brzoskwinia, banan. Nie było jeszcze wiśni. A i to, dobra, pfirsich. Pusto. Tu też pusto. Zobaczcie, w ogóle nie było żadnej wiśni. Dobra, super podium. Lecimy z pierwszym symbolem, z pierwszą liczbą, to jest piątka. Dalej jest dwójeczka, szóstka, czwórka, piątka, jedynka, piąteczka, trójka, trójka, czwórka, szóstka, kolejna szóstka, szóstka, trójka, dwójka, jedynka. Dalej mamy piąteczkę. No tutaj do wygranej jeszcze trzy brakuje. Może akurat coś się trafi. Jedynka, Jedynka. Czwórka. O, mamy wygraną, patrzcie. I tu jest razy wygrana, nie? Fajnie. Czwórka. Czwórka. Dwójka. Czwórka. Piąteczka. Tu jest kolejna czwórka. Dwójka. Szóstka. I czwórka. Jedynka wygrała. Sprawdźmy, jaka jest tutaj wygrana. dwanaście franków kosztuje zdrapka. cztery i będzie pewno razy trzy. <laughs> No właśnie. To daje nam dwanaście franków, czyli zwrocik. <laughs> Dobra, przechodzimy do bingo. Biorę jeszcze łyka kawy i lecimy. siedemdziesiąt cztery. siedemdziesiąt cztery nie ma. sześćdziesiąt siedem mamy raz. Tylko raz. Szóstka. sześćdziesiąt trzy mamy raz. Siódemka jest na górze. Jedynka pierwsza i druga. Co, to, co się tutaj zrobiło? Kolejny jest pięćdziesiąt cztery. Następnie mamy sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem. Również jedno. Co się tutaj stało? czterdzieści pięć, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dwa nie ma, siedemdziesiąt dwa, jedno. Kolejne jest czterdzieści sześć, trzydzieści siedem, jeden, jedno, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt pięć. Następnie mamy czternaście, trzydzieści dziewięć, jedno, sześćdziesiąt jeden mamy, jedno, sześćdziesiąt pięć, dziewiętnaście, sześćdziesiąt dziewięć, mamy sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, jest jedno, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy. Co tu się stało z tym dziadostwem? trzydzieści pięć, jedno, pięćdziesiąt trzy, a tu jeszcze piątki brakuje. pięćdziesiąt trzy mamy jedno, cztery, <laughs> blisko, trzydzieści osiem, mamy na górze trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, hej, sześćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, nie ma, pięćdziesiąt, osiemnaście. Przepraszam Was na chwileczkę. Wychodzisz ty stąd? Halo? Wychodzisz ty stąd? Zostaw moją Gertie w spokoju. czterdzieści, trzydzieści, osiemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa. Tutaj mamy jedno. czterdzieści jeden. Też mamy tylko jedno, ale się drapać nie chce. dwadzieścia jeden. To na samej górze. pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem jest też jedno. osiemdziesiąt osiem. dwadzieścia dziewięć. piętnaście. siedemnaście i osiemdziesiąt dziewięć. No i proszę Państwa, niestety nie było osiemdziesiąt jeden, nie było, no nie było dwadzieścia. Szkoda, zdrapka pusta. Sprawdźmy, co by było tutaj, aby było to całe. dziesięć tysięcy franków. No, może w innym życiu. Zobaczymy. Krzyżówka X X L o numerze dziesiątym. Pierwszy mamy M. Makrela. Adam. Tutaj mamy Latium, Imperium, Matryca. Tutaj mamy Smoka, Impas, Grom. No i to by było na tyle. Kolejna literka to H. No, marzyłem o H. Choroszcz. Tutaj z H nic nie widzę. Tutaj z H mamy tylko hol. Ojej. Valletta. B. Arabia. Ibis. Gottlieb. I. Nil. Anonim. Cylinder. Wigry. Arabia. Awizo.
Nisko, Ibis, Imperium, Nike, Flisak, Kulomiot, Mozaika, Mali, Anomalia, Hopsa, Felix, Impas, Norwid, na zdrowie, T, Waletta, T się skończyło, tu jest matryca, sztos, sztum, etap, kulomiot, Gottlieb, Agata, wzrost. Następne mamy A, Anonim, Rak, Waletta, Makrela, Tuluza, Arabia, Kraj, bonus, a jeszcze jest awizo, tutaj mamy jeszcze Latium, Matryca, Dzielnica, etap, Flisak, Mozaika, Anomalia, Agata, Mali, Raj, Jarek, Ewa, Teza. Słyszycie, jak Gabi śpiewa? W jak Wigry, Lew, tutaj jest uwaga, listwa, wzrost, Norwid. Przechodzimy dalej. N, anonim, cylinder, klon, nisko, dzielnica, Nika, Rzepin, anomalia, cynk, E. Cylinder, makrela, waletta, lew. To jest ciek, dzielnica, Nike, etap, teza, jutrzenka, tworzy się Ewa, Jarek, Elf, Felix, Goldlip. Tutaj u góry mamy U, Puck, Tuluza, Lacjum bonusowe, uwaga. Przestaniesz mi przeszkadzać? Przeszkadzasz? Kulomiot, Jutrzenka. No i to było na tyle. O. Tu się tworzy anonim. O, o mamy jeszcze w awizo, Choroszcz. Tu jest dok, kulomiot, por, los, kos, sztos, wzrost, smok, grom, mozaika, Norwid, hol, anomalia. Jakby L wpadło, byśmy mieli wygraną, ale to musi pierw L wpaść, wpadnąć. J, kraj. Tutaj mamy Lacjum. Tutaj jest Jarek, jest Raj. Oj, F. Dobra, filar. Tutaj mamy F we flisaku. Tutaj jest elf. No jakby L wpadło, to by było fajnie. Ale ja w to wątpię. D. Cylinder, drop. Tu się tworzy drugi wyraz Adam. Tutaj mamy doga. Norwid. Koniec. Y. Cylinder, wigry. Bonusa nie będzie. Matryca.
Tu jest cynk. No nie cynk, tylko mógł być cyrk. A jeszcze mamy dwie litery. A, okej, myślałem, że tylko jedna. S. Choroszcz. Pierwszy wyraz ibis, drugi sztos, stos. Flisak, kos, wzrost, impas, smok i C. Cylinder, Puck, choroszcz, ciek, dzielnica, matryca i cynk. Tu byłoby razy trzy. Tu byłoby siedemdziesiąt. Niestety zabrakło L. Sprawdzamy kontrolne. E B. Polska zdrapka nie wygrała. W szwajcarskich mamy dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć franków zwrotu. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam miłego dnia. Widzimy się już w przyszłą środę, jeżeli zdrapki oczywiście dojdą. Wszystkiego dobrego, miłej soboty, niedzieli i trzymajcie się. Pa, pa!